Cześć, cześć, cześć. Dzisiaj przybywam, żeby pokazać Wam moje nowe książki. Kupiłam ostatnio kilka książek i mam straszną ochotę Wam o nich opowiedzieć. Oprócz nowych książek mam też nowego psa. Ha! Tak, nowego psa. Pokazuję go nieustannie na Instagramie. Ma na imię Kokos i wygląda jak mały polarny miś. Kokos jest ze mną od troszkę ponad tygodnia, więc uwierzcie mi, jest co robić, ale w tym momencie to nawet duży, duży plus. Więc aktualnie mam dwa psy, jednego kota i naprawdę dzieje się ciągle coś, ale bardzo się z tego cieszę i ten przyjemny gwar towarzyszy mi przy czytaniu, bo ostatnio udało mi się troszeczkę wrócić na odpowiednie tory i czytam nieco więcej. Chętnie Wam o tym opowiem w podsumowaniu kwietnia. Możecie na takie podsumowanie czekać. Tymczasem mam nowe książki, nowego pieska i nową koszulę w liski. Tak, kupiłam sobie koszulę w liski, uznałam, że jest to dobry moment, żeby sobie kupić koszulę w liski. Może poprawi mi nieco nastrój i może pozytywnie wpłynie też na atmosferę tego filmu. Mam nadzieję, że tak. Na wstępie tych zakupów, tego haulu, muszę Wam od razu powiedzieć, że powinien się on nazywać bardzo dziwne wybory czytelnicze albo bardzo dziwne wybory zakupowe, bo nagle okazało się, że mam ochotę czytać zupełnie inne rzeczy niż zwykle i mam ochotę eskapistycznie uciec do światów, które nie istnieją. No ale myślę, że jest to całkiem naturalna reakcja na to, co się teraz dzieje. Także chętnie Wam wszystko, wszystko pokażę. Zacznijmy może od książek nowych, bo będą też książki używane. Kupiłam sobie Zorzę Polarną Philipa Pullmana. To być może jest coś, o czym jeszcze nie wiecie i nie wiem, czy Wam o tym już kiedykolwiek mówiłam, ale jestem osobą, która zbiera książki w takim sensie, że nie tylko ja je zbieram, bo je czytam, ale również zbieram ładne wydania. Bardzo lubię piękne, estetyczne wydania. Także mam już Zorzę Polarną w tym starym wydaniu z kompasem, ale teraz zapragnęłam mieć to piękne wydanie nowe z wydawnictwa MAG, które powstało przy okazji, nie w, a przy okazji wypuszczenia serialu przez HBO na podstawie książki właśnie. Tak się złożyło, że Zorzę Polarną już przeczytałam, skończyłam ją właśnie wczoraj i podobała mi się bardzo. To książka, właściwie seria, bo to jest powieść otwierająca trylogię Mroczne Materie. Tę serię możecie znaleźć na przykład w przeróżnych podsumowaniach, takich listach 100 najlepszych książek, jakie musisz przeczytać w życiu. Tam zawsze znajduje się Pullman. No i to jest moje pierwsze spotkanie z autorem. Mogę Wam zdradzić, że absolutnie nie ostatnie. Jestem zachwycona tą książką i kurczę, czekam na wypłatę. <laughs> Nie ukrywam, czekam na wypłatę, żeby kupić dwa następne tomy i czytać od razu. Świetna fantastyka młodzieżowa, bardzo ambitna, bardzo mądra lektura. Polecam. To takie tik, tik, tik w tle to pazurki Freda. Tego wiecie, sznaucera z dużą szarą brodą. Teraz będę musiała już opisywać moje psy. Biały, szary, no i kot.
Kolejna książka, zupełnie spoza moich zwykłych zainteresowań, to pierwszy tom Flawii de Luce. Flawia de Luce? De Luc? To jest problem, nie wiem, jak to się czyta. Alana Bradleya, pierwszy tom, czyli Zatrute ciasteczko. To książka dla młodzieży trochę w klimacie rodziny Addamsów. Słyszałam bardzo, bardzo dużo pozytywnych, pozytywnych głosów na temat tej książki i no kupiłam, po prostu ją kupiłam. Mam serdeczną, serdeczną i gorącą nadzieję, że Flawia mnie zachwyci i będę mogła towarzyszyć jej przez kolejne tomy, ponieważ no, jest tych tomów już kilka. Mam nadzieję na coś naprawdę dobrego. Nie oczekuję żadnego horroru ani dreszczowca. Oczekuję fajnej, dobrej lektury w takim trochę spooky klimacie. Mam nadzieję, że się nie zawiodę. Książka, która po głowie chodziła mi już od kilku lat, ale byłam tak naprawdę w takim dosyć zawieszeniu. Nie wiedziałam, czy będę czytać, czy nie będę. Tym razem postanowiłam tak, chcę spróbować, chcę dać szansę pierwszej części sagi rodziny Neshow, czyli Ziemia Kłamstw autorstwa Anne Radge. To jest norweska seria, z tego co pamiętam, 6 tomów, wydana przez wydawnictwo Smak Słowa. I podobno ta seria jest świetna. To jest po prostu saga rodu. Jeśli mnie znacie, to wiecie, że ja uwielbiam przeróżne sagi rodu, historie rodzin, historie w stylu ósmego życia Nino Haratischwili. Także to takie wydanie norweskie. A mnie do śniegu i do mrozu ciągnie, głównie w lekturach, ale jednak Zorzę Polarną czytało mi się pod tym kątem świetnie. Także Ziemia Kłamstw, tak, pierwszy tom. Zobaczymy. W ogóle widzę, że tu są same pierwsze tomy. Jak mówiłam, wychodzę mocno poza moje poletko czytelnicze. Naprawdę. Oprócz tego kupiłam mojej dziewczynie kryminał Jane Harper Susza. Moja dziewczyna kocha kryminały i nie powiedziałabym, że je czyta, ona je pożera na śniadanie, obiad i kolację, a o Suszy słyszałam same dobre słowa i tyle samo dobrych słów, albo nawet więcej o samej Jane Harper jako autorce. Z ciekawości właśnie kupiłam jej Suszę, jeszcze jej nie czytała. <clears throat> Ja również jeszcze nie, a jest spora szansa, że przeczytam, bo jak sami wiecie, często wspominam o tym, że nastaje taki moment nagle, niespodziewanie, gdzie mam ochotę przeczytać kryminał. Wtedy się miotam i pytam Was, co mam czytać i w ogóle staram się znaleźć szybko coś na Goodreads, a tu będzie już czekała Susza. Także Susza. I słuchajcie, dosyć taki <laughs> zakup, powiedziałabym, nagły i nieprzemyślany, aczkolwiek kierowany namiętnością. Ja jestem totalnym Potterheadem. Całą serię Harry'ego Pottera, każdy z tomów przeczytałam co najmniej 10 razy. To jest... Myślę, że więcej, ale pozostańmy na takiej bazie, że 10 razy, dlatego że miałam taką swoją tradycję, że w każde wakacje czytałam całą serię Harry'ego Pottera.
I robiłam to w podstawówce, w gimnazjum i w liceum. Pamiętam też wakacje maturalne, wiecie, po maturze, przed studiami, kiedy czytałam całą serię. Na studiach <laughs> czytałam serię, także bardzo lubię Harry'ego Pottera. No i go nie mam. Słuchajcie, nie przywiozłam sobie tutaj do mieszkania Harry'ego Pottera. On jest w domu mojej mamy, w zupełnie innym mieście. Myślę sobie, kurczę, no potrzebuję Harry'ego Pottera, tak? Jest teraz taki moment niepokoju, takiego napięcia, potrzebuję Harry'ego Pottera, potrzebuję mojego ukochanego, idealnego świata, do którego mogę uciec, no ale go nie mam, tak? Mogłabym przeczytać e-booki, ale e-booki to nie to samo, więc stwierdziłam, hej, mam w końcu wymówkę. Kupiłam pierwsze 3 tomy Harry'ego Pottera w tym wydaniu nowym, innym. Tak się prezentują. Pierwsze 3 tomy. Wiem, że jest jeszcze to wydanie dla dorosłych, ale nie czuję klimatu. Ja jednak czytając Harry'ego Pottera totalnie jestem dzieckiem. Przynajmniej przez pierwsze 2-3 tomy jestem dzieckiem, potem już razem z Harrym dorastam, więc wybrałam egzemplarze w okładkach wciąż dziecięcych. Nie mogę się doczekać. Myślę, że jak tylko przeczytam pierwszy, zaraz sięgnę po drugi i trzeci. Jest tylko jedna rzecz, która mnie rozczarowała. I to poważnie, <laughs> ponieważ nie wiedziałam o tym, że wydawnictwo zrezygnowało z tych obrazków, wiecie, przy rozdziałach. A ja je absolutnie kocham i w ogóle chciałabym sobie kiedyś wytatuować jeden z tych obrazków, bo są dla mnie tak ikoniczne i ważne. A okazało się, że wydawnictwo w nowych wydaniach zupełnie te obrazki usunęło. Uważam, że to wielka, wielka szkoda. Niemniej, zobaczcie, jakie są w ogóle, mają takie gwiazdki. No nie wiem, dla mnie to jest tak klimatyczne. No i tak, taki mały sneak peek, mój ulubiony tom Harry'ego Pottera to ten. Więzień Azkabanu. Tak, trzeci tom. Uważam, że jest najlepszy. Jak mówiłam, wychodzę czytelniczo ze swojego wychodzę czytelniczo ze swojej strefy komfortu i próbuję rzeczy, których wcześniej nie próbowałam. I słuchajcie, w ten sposób trafił do mnie Król Kruków, Maggie Stiefvater oraz Cień i Kość Leigh Bardugo. Jaka jest historia tych książek? Słuchajcie, historia jest taka, że ja nieustannie binge-watchuję zagranicznego, amerykańskiego booktube'a. I tam bardzo dużo osób, w ogóle wszyscy, czytają młodzieżówki w taki sposób bardzo uniwersalny. No bo w Stanach Zjednoczonych nikt nie mówi, to młodzieżówka, to literatura piękna, to literatura obyczajowa. Jest po prostu jeden wspólny wór, literatura współczesna i w tym worze znajdują się książki naprawdę przeróżne i dla każdego coś miłego. I uważam, że ten system bardzo mocno wspiera czytelnictwo w Stanach Zjednoczonych, bo nie stygmatyzuje, nie tworzy takich sztucznych elit, które składają się tylko i wyłącznie z samozadowolenia i pychy. No i właśnie oglądam bardzo dużo booktuberek z Stanów Zjednoczonych, booktuberek, które są mniej więcej w moim wieku.
I Król Kruków to jest jedna z tych książek, to jest pierwszy tom serii, znowu, jak zwykle seria. Dzisiaj coś się stało z tymi seriami. Pojawia się bardzo często i na bardzo wielu filmach i wszyscy kochają. Nie spodziewam się wielkiego objawienia czytelniczego, spodziewam się po prostu rozrywki. Dobrej rozrywki, takiej lekkiej fantastyki, bardzo młodzieżowej. Także Król Kruków i Leigh Bardugo, Cień i kość. To też jest taka historia z kolei, że ja kiedyś zachwycona okładką kupiłam to, tak, kupiłam Szóstkę Wron. Wciąż jestem absolutnie zachwycona tym efektem czarnych kartek, więc kupiłam ją. Natomiast później okazało się, że w Szóstce Wron mamy uniwersum wcześniej już opisane i żeby dobrze się bawić czytając tę książkę, należałoby sięgnąć do trylogii Grisha. Uniwersum Griszów, cokolwiek, nie wiem. Słuchajcie, no nie mam pojęcia, ale poczułam nagle namiętność do serii młodzieżowych, do serii fantastycznych. Nie wiem, co z tego będzie, być może nic. Być może okaże się, że jestem bardzo rozczarowana, że rozrywka nie ma jej, nie było rozrywki i A być może okaże się, że to będzie coś super i będę miała takie lektury lżejsze po prostu na moment, w którym nie chcę czytać bardzo ciężkich, trudnych powieści, bo przecież i takie się zdarzają, przynajmniej mi. Słuchajcie, dostałam też od wydawnictwa Znak Zadie Smith O pięknie i opowiedziałam Wam o moim zachwycie tą powieścią w ostatnim moim filmie, więc serdecznie Was zapraszam, jeśli jesteście ciekawi, co mam do powiedzenia na temat O pięknie i w ogóle dlaczego tak bardzo kocham Zadie Smith. I od Czarnej Owcy otrzymałam Fionę Barton i A jeśli to ktoś, kogo znasz. Fionę Barton bardzo lubię, bardzo lubię jej thrillery, uważam, że są świetne, uważam, że są trochę w klimacie Gillian Flynn, bo to są takie fajne połączenia thrillerów i powieści obyczajowych w dobrym wydaniu, w sensie jest tak dobrze wyważone. Nie mogę się doczekać, przeczytam na pewno, bo poprzednie dwie książki Fiony Barton czytałam, podobały mi się bardzo, super się bawiłam. Teraz wspomniane używane książki są dwie, ale tak naprawdę jest to jedna historia. Być może wiecie albo nie, ten rok mija mi na czytaniu rzeczy, które siedzą na moich półkach już od dawna, ale też na czytaniu powieści, na które nigdy nie miałam czasu, a zawsze chciałam przeczytać bądź je odświeżyć. W taki też sposób przeczytałam ostatnio Małe Życie. Na samym początku roku 2020 przeczytałam Annę Kareninę. No i Nędznicy. Tak, Nędzników nigdy nie czytałam, mimo że Victora Hugo znam bardzo dobrze. To on był właśnie tematem mojej pracy licencjackiej na studiach filologicznych, dlatego słuchajcie, Nędznicy, nie czytałam Nędzników. Postanowiłam ich sobie kupić w takim bardzo, bardzo oldschoolowym wydaniu, ale ja lubię takie wydania. Liczę, obiecuję i chcę przeczytać Nędzników w 2020 roku. Anna Karenina to był rereading, a Nędznicy to będzie moje pierwsze spotkanie z tą powieścią, z fabułą nie, bo oglądałam już musical, no ale bardzo, bardzo chcę. Więc jeżeli 2020 rok to moment czytania rzeczy, na które bardzo, bardzo mam ochotę i których bardzo, bardzo pragnę, no to Nędznicy, tak? Nędznicy. Z pieskiem rozpoczynałam film, z kotem go może zakończę. Nie, kot uciekł, bo zainteresował kokosa za bardzo. I to już wszystko, wszystkie moje zakupy. Bardzo duży, fajny, przyjemny stosik. Zorzę Polarną już przeczytałam, więc teraz nic tylko sięgać po kolejne powieści. Trzymajcie się bezpiecznie i zdrowo. Życzę Wam dobrego popołudnia. Cześć!